Witam w kolejnym filmie. W pewnym momencie szał na ten zapach Profumum Roma, Acqua di Sal, który jest dobrym, takim, bym powiedziała, algowym zapachem, takim właśnie morsko-algowym. Bardzo charakterystyczny, niemniej jednak jest po prostu bardzo dużo zbliżonych klimatów. I teraz zobaczmy, do czego oni porównują. I powiem, które poznałam, które faktycznie dla mnie zbyt podobne są do siebie, dlatego jakby cały ten nurt już jest przeze mnie mocno skreślony, bo poszukuję jednak nadmorskości unikalnej. I bardzo dużo zapachów nadmorskich poznałam i uważam, że to jest nurt ciekawy, zarówno na skórę damską, jak i na skórę męską. Zresztą kocham morze, jest to moja największa pasja. Morze, pływanie. Tak naprawdę to dużo morskich właśnie do siebie podobnych. Mamy taki nurt morski, koloński, mainstreamowy, który totalnie mi nie pasuje, taki morski, męskawy. Jestem na nie. Ten nurt powtarzający się w niszy, ten właśnie stylu Acqua di Sal, jest dla mnie nurtem lepszym, ale właśnie jest zbyt dużo do siebie podobnych zapachów, więc też na nie. I na koniec zakończę takimi zapachami, które dla mnie są morskimi, unikalnymi, z pomysłem i bez skręcania, bez jakiejś takiej kolońskości, męskawości w nieudanym ujęciu. A więc bardzo dużo osób wskazuje ten zapach, którego ja nie znam. Salaria znam pobieżnie, też się nie wypowiem. Totalnie nie są podobne, więc po prostu nie wiem, na jakiej zasadzie ktoś porównuje. To tyle osób. Black Sea to jest nawet tutaj zapach Lorenzo Pazzaglia marki, za którą nie przepadam, natomiast bardziej na skórę męską. Ten już bardziej, myślę sobie właśnie w stylu Acqua di Sal, ale przede wszystkim nie wiem właśnie, czy ten był... No, sprawdzałam z L'Erbolario, ale właśnie nie pamiętam, czy on był aż tak do Acqua di Sal, ale zobaczmy. Szukam takich, gdzie faktycznie to jeszcze jakiś inny z Lorenzo? Nie. Jak ja to przewijałam, że był Black Sea, coś tu. Dobra. Dosyć, ten rem dosyć, tak. I on pewnie nadal bywa bardzo budżetowo. Mam dekant Amare, ale powiem szczerze, że nie sprawdzałam to jeszcze aż tak, czy to jest faktycznie bardzo zresztą ładny flakon, czy to jest tak faktycznie kropka w kropkę Acqua di Sal. Ale to chyba jakiś zapach Sary.
No to powiem szczerze, tak jak sprawdzałam różne zapachy Sary, również po stronie niemieckiej, nigdy nie spotkałam zapachu, żeby on był w stylu Acqua di Sal. Oj nie, to znam i nie, więc jakby tutaj ludzie po prostu wskazują wszystko, co jakieś niebieskie, wodne, morskie, więc niestety niesłusznie Squid w ogóle niepodobny do Acqua di Sal. Ten Calvin Klein też nie, po prostu kosmiczne rzeczy się tutaj dzieją, ale zaczynamy przechodzić do zapachów, które naprawdę są ogromnie bliźniacze. Miałam Aria di Mare, niesamowicie bliźniacze do Acqua di Sal. Prawda. Idziemy dalej. Mam gdzieś ten zapach, styczność miałam z nim, jak najbardziej też było bardzo, ale to bardzo. Marka zresztą budżetowo bywała w stylu Acqua di Sal. Bardzo ładny, przestrzenny zapach, ale on nie jest dla mnie w stylu Acqua di Sal. Natomiast w stylu Acqua di Sal teraz właśnie już przyglądałam, teraz mi poumykały to, co chciałam ja podać. Jest to nurt faktycznie bardzo taki funkcjonujący i nie wskazałabym. Na pewno Aria di Mare. Na pewno o ten. No dużo jest takich zapachów, właśnie te Herbario. Tak naprawdę jest dużo. Nie. Wskazałem w większości nie do końca. Ale skoro już tutaj byliśmy, Rem. No właśnie w pewnym momencie nawet właśnie niszowe zapachy, no i tak jak mówię, chociażby Aria di Mare, no zbyt zbliżone. I wtedy pojawiła się kwestia taka, żeby właśnie szukać jakichś morskich, ale żeby one niczego nie przypominały. I ten wypadł ciekawy, bo tak niebiesko-zielono. Mocno zaznaczony nurt zielony na tle naprawdę niebieskości i ten bardzo dobrze wspominam.
Porównują trochę, ale dla mnie one są inne i Walk the Sea też bym wskazała jako ciekawy właśnie taki zapach nad morzem, bo on ma w sobie, tutaj nawet nie ma za bardzo tych nut niebieskich i zielonych, ale on ma taki spacer nad morzem, powietrze, tą niebieskość, tą zieloność też, ale jednocześnie coś takiego i trochę soli oczywiście, ale jakby też taka kwiatowość nad morzem jest wyciągnięta, ale tak ładnie. Także też na pewno ciekawym zapachem jest Squid, taki trochę surowszy, mroczniejszy. Ten Lutens, który mam, który miał być właśnie, był taki wskazywany jako dla miłośników Squid, dla miłośników Copala sur Venusta, niestety coś mi w nim przeszkadza. Jakaś taka nuta, nie wiem, słodkawa, coś nie do końca. Natomiast ten Kopal, co przed chwilą powiedziałam, to jest cudowne nadmorskie niebieskie kadzidło. Taki efekt. Bardzo dobry zapach, chociaż znam głównie wersję dawno, nie wiem jak ta. Może i tak nie popsuli, nie wiem. Wspominałam, że w stylu Niszy Bosch Rouge tak mamy zapach Ania Bojara, czy on był w budżetowych zapachach na lato, na upały. No i warto pamiętać o tym, bo to jest dobry zapach nadmorski. Ten Black Sea bardziej na skórę męską z Lorenzo Pacelli, ale ja nie za bardzo przepadam za tą marką, ponieważ jest to bardzo parametrowa marka. Natomiast ja osobiście bardzo lubię różne moje nadmorskie zapachy, które w tym momencie jest, podejrzewam, już 11, bo są to bardzo unikalne kwestie. Jest to zimne morze, jest to morze nocą. Jest to na przykład takie ciało, które wyszło z morza. Jest to na przykład rabarbarowy letni nad morzem, dzikie róże nad morzem. Także różne kwestie. Właśnie Talento to jest trochę zapach, który pięknie się wpasowuje w aurę nadmorską, ekstrakt Mendito Rossa. Jest taka róża z chłodem, z przestrzenią. Chłodu dodaje mięta, chłodu dodaje, też potrafię dodawać aldehyd, ale to jest taka przestrzenna, aromatyczna, chłodnawa róża właśnie z takiej przestrzeni nadmorskiej. Takie daje wrażenie, zresztą ten zapach poznawałam właśnie w aurze nadmorskiej i sprawdzało się to idealnie. No nic, odezwę się może później, dajcie znać, jak to u Was z nadmorskimi, które lubicie. Z moich zapachów bardzo dobrym zapachem przykład dla Darka na skórę męską jest na pewno Mar Oscuridad, czyli morze ciemność, czyli morze nocą. Myślę, że Pinguino, czyli taki niebiesko-zielony, wodno-morsko, morze i te takie zielenie w wodorostach najbardziej też.
Tak, myślę, że te, ale jest dużo różnych innych morskich, które są po prostu uniseksowe dosyć. Mar Sexual bardziej bym widziała na skórze damskiej, natomiast Mar Oscuro bardziej na skórze męskiej. Ja mam wrażenie, że bardziej bym ukierunkowywała Pinguino, Elnos Verde, czyli pingwin zielony. Myślę, że takie i na skórę damską, i na skórę męską. Myślę, że tak uniwersalnie dosyć. Talento na skórę damską. Te wszystkie klimaty Aquadisa raczej tak i na skórę damską, i na skórę męską. Ten ble, Qui Ble, to nie wiem dla kogo, bo mówię, jakaś tam słodkawość, nie wiem, zobaczę jeszcze jak na Darku będą te Surfactants o te Qui Ble, ale ja coś nie do końca się z nimi polubiłam. Zobaczę, może będzie na Darku lepiej. Takie nuty, drewno z morza, algi. No i właśnie wskazywali do Squida, wskazywali do Copal Azur. A co to jeszcze jest? O, ten poznałam, ale coś mi w tym Sorcinelli z morzem, coś mi tam jakaś taka kwestia zawarta przeszkadzała, ale charakterystyczny, unikalny. Moderata jeszcze świetny zapach a propos Sorcinelli, bo jest to marka Pioggia powiązana z Sorcinelli. I Moderata to jest taki ciekawy zapach, bo to jest takie dym nadmorski. I jeszcze w takim klimacie jest pewien zapach, który mam, ale teraz mam zaćmienie. Visitech. O, Visitech. Coś tu źle wpisuję. Coś tu źle wpisuję, ale to jest marka dostępna w sopockim stylu. Mam jeden flakon, kiedyś pokazywałam. To też jest taki nadmorski dym, trochę właśnie w stylu papieża Moderata, ale nie pamiętam nazwy, znaczy zapachu, tylko nazwę marki. Oświeciło mnie, co to za marka, że to się wpisuje po prostu nie Visitech, tylko zamiast i to łamanie. Jest to szwedzka marka niszowa, dostępna w sopockim stylu, także jest dostępność stacjonarna w Trójmieście. Takie ma trzy zapachy. I co ja mam za zapach? W ogóle myślałam tak po nazwach i po nutach, że skończy się tym lakes, jeziorami, ale nie. Tysiące jezior. I skończyło się tym zapachem. Mam flakonik. Bardzo dobry stosunek ceny do jakości. Mamy kwestie, tu widać, które tworzą aspekt taki właśnie morza, sól, wodorosty, ambra. No i właśnie jest to takie trochę też z dymem, jak właśnie w Pioggia Moderata, co tutaj daje dym.
Nie wiadomo, co tutaj daje. W ogóle tutaj jest kmin, konopie, które są u mnie ryzykowne w zapachach, ale i ylang ylang i gardenia, ale na szczęście jest dobrze. Jeszcze do tego zapachu wracała. O, to jest fajny też zapach lasy nadmorski. Właśnie też powstał mi zapach właśnie Marinero Forestal, lasów nadmorskich. To też są takie w zasadzie i udane właśnie lasy nadmorskie. Miałam flakonik, lubię. Ale nie są dla mnie bliźniacze te Visitech. Do Batucady też bym nie porównała. Ale to wszystko właśnie zależy, jaką ilość zapachów ludzie znają, bo jakąś określoną ilość zapachów znają, potem takie mają skojarzenia. To zielone Beso Beso też poznałam. Jak dobrze pamiętam, są te konopne. Tak. No, ciekawe, aromatyczne, może zbyt konopne, zależy. Musiałabym sobie posprawdzać. Jeszcze one są w Quality na przykład. To właśnie poznawałam je w Quality w Gdańsku.